Cześć! W tym wideo przygotowałam dziesięć potocznych wyrażeń w języku norweskim, które bardzo często się pojawiają w takiej codziennej rozmowie, w codziennym języku, co pomoże Ci lepiej zrozumieć Norwegów i brzmieć bardziej jak native speaker już na początku nauki. Wyrażenie numer jeden. Samme for meg, co możemy przetłumaczyć jako tak samo dla mnie, a co oznacza, że nie obchodzi nas, to jest nam wszystko jedno. Na przykład użyjemy tego w sytuacji, kiedy ktoś pyta: Hva vil du spise til middag? Co chcesz zjeść na obiad? Samme for meg. Wszystko mi jedno, w tym sensie, że ty zdecyduj, to nie jest istotne. Dwa. Finne på noe, czyli dosłownie znaleźć coś od słówka finne. Natomiast używamy tego wyrażenia zazwyczaj w pytaniach, kiedy chcemy zapytać, czy będziemy coś robić, czy mamy jakieś plany na, na przykład na dzisiejszy, na, na dzisiejszy wieczór. Czyli możemy zapytać: Skal vi finne på noe i kveld? Czy będziemy mieli jakieś plany, czy, czy będziemy coś robić dosłownie dzisiaj wieczorem? Czy powinniśmy coś wymyślić um, na dzisiejszy wieczór? Tre. Jeg har ikke peiling, czyli nie mam pojęcia. Na przykład w kontekście: Hva er klokka? Jeg har ikke peiling. Która godzina? Nie mam pojęcia. Możemy też używać oczywiście um, standardowo jeg vet ikke, nie wiem. E, natomiast Norwedzy często powiedzą jeg har ikke peiling. Oprócz nie mam pojęcia i nie wiem, na początku też warto wiedzieć, jak zapytać Norwega o to, czy może mówić wolniej. Powiemy wtedy: Kan du snakke saktere? Czy możesz mówić wolniej? Numer pięć to ikke tenk på det, co wydawałoby się, że oznacza nie myśl o tym, natomiast tutaj bardziej chodzi o nie martw się. Więc jeżeli masz jakiś problem, e, mówisz o jakimś swoim zmartwieniu, ktoś może powiedzieć ikke tenk på det, e, w kontekście takiego bardziej pocieszenia, jako nie martw się tym, wszystko będzie dobrze. Sześć to dritbra. Bardzo slangowe, potoczne określenie, e, mówiące o tym, że coś świetnego się stało. Więc na przykład twój kolega może powiedzieć: Jeg har fått en ny jobb, dostałem nową pracę. W odpowiedzi możemy powiedzieć: Det er dritbra, to zajebiście, to świetnie. Pamiętajcie, że to wyrażenie jest bardzo potoczne, nie używajcie tego w stosunku do szefa w pracy.
Siódemka w tym samym kontekście jak szóstka. Det er sykt, to jest chore, <laughs> dosłownie. Natomiast tutaj chodzi nam o to samo co w szóstce, czyli że coś jest świetne, że jakaś sytuacja jest um, rewelacyjna. Na przykład, może być nawet ten sam przykład co ostatnio. Um, kiedy ktoś dostaje nową pracę, jeg har fått ny jobb, det er sykt, to, to świetnie, to naprawdę fajnie. I znowu jest to wyrażenie bardzo potoczne, często używane przez młodzież, więc raczej nie w stosunku, w stosunkach takich bardziej oficjalnych um, tego nie powiemy. Ósemka i takk for sist. Wyrażenie, które często pojawia się wśród Norwegów, a dla Polaków może nie do końca mieć sens, ponieważ dosłownie oznacza dzięki za ostatnio. Często w takich kontekstach jak hyggelig å se deg, miło Cię widzieć, kiedy spotykamy kogoś na ulicy, takk for sist, dzięki za ostatni raz. Chodzi tutaj o to, że podkreślamy, że dobrze się bawiliśmy e, ostatnim razem, jak daną osobę widzieliśmy, że miło spędziliśmy czas, że, było, że fajnie nam się rozmawiało. I właśnie Norwedzy wtedy powiedzą często takk for sist. E, I tutaj nie ma znaczenia, czy to było rok temu, czy dwa dni temu. Jest to tak samo e, tutaj aktualne. Dwa ostatnie to wyrażenia, których możemy użyć w sytuacji, kiedy chcemy powiedzieć, że ktoś jest szalony, że zrobił coś zaskakującego, że jest wariatem. Takie you are crazy, jak to powiemy po angielsku. Um, na przykład tutaj możemy powiedzieć du er gal, czyli dosłownie jesteś szalony. Albo e, też jest równie często spotykane du er ikke helt god, czyli jesteś nie do końca dobry, dosłownie, czyli nie do końca jest z tobą wszystko ok. Takie na pół e, sarkastyczne, pół żartem, pół serio. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wyrażenia. Jeżeli szukacie codziennej dawki norweskiego, zapraszamy na nasz Instagram i Facebook oraz do naszej grupy facebookowej, gdzie chętnie udzielimy Wam odpowiedzi na pytania dotyczące norweskiego. Vi ses!